W dzisiejszym materiale test oraz recenzja chłodzenia wodnego Genesis, czyli Hydria 240. Ja jestem Meny i zapraszam do oglądania. Genesis, głównie kojarzony do tej pory z obudów oraz akcesoriów gamingowych, takich jak mikrofony czy klawiatury i mysze, wchodzi w świat chłodzeń wodnych. Być może nawet i namiesza, a to za sprawą przede wszystkim ceny. Do mnie trafił wariant 240 mm tego chłodzenia z wentylatorami bez podświetlenia ARGB, czyli w tej wersji mamy tylko i wyłącznie podświetlaną blokopompę. Dostępna jest również wersja z podświetlanymi wentylatorami, jak i wersja 360 mm. I teraz pytanie, czy to właśnie cena będzie tutaj decydującym czynnikiem, czy warto, czy nie warto zastanowić się nad wyborem tego chłodzenia? No, mam nadzieję, że ten materiał Wam rozjaśni umysł i pomoże podjąć jakąkolwiek decyzję. Genesis Hydria 240 to chłodzenie wodne typu All-in-One. Aluminiowy radiator w rozmiarze 240 mm o wymiarach 276 na 120 i standardowej grubości 27 mm wyposażony został w dwa 120 mm wentylatory PWM na łożyskach FDB, kręcących się w zakresie od 500 do 1550 obrotów na minutę. Łopatki posiadają specjalne ryflowanie dla zwiększenia przepływu powietrza. Oba wentylatory niestety mają wypuszczone oddzielne przewody PWM, które następnie spięte są w daisy chain, co już na niedomiar złego tworzy niepotrzebny, a co za tym idzie mało estetyczny makaron. Jakby tego było mało, chłodnica została wyposażona w korek do spuszczania cieczy, ukryty pod nalepką, ale niestety zabezpieczony plombą. Zastosowane węże w oplocie o długości 400 mm są ultra giętkie i idealnie poddają się przy próbie ułożenia ich wewnątrz obudowy. Miedziany cold plate posiada dość pokaźnych rozmiarów w miejsce styku blokopompy z IHS procesora o wymiarach 60 na 54 mm. Producent pokusił się tutaj o zastosowanie trójfazowej pompy z podświetlanym diodami ARGB topem z efektem lustra oraz świecącym białym logiem Genesis po środku. Oczywiście świecący okrąg możemy spokojnie wyłączyć, zostawiając tym samym jedynie stałe, podświetlane białe logo producenta. Lusterko możemy przekręcać o 360 stopni, tak by zmienić pozycję loga według własnych preferencji. Z blokopompy standardowo wychodzą dwa przewody. Jeden 3-pin do sterowania pompką, a drugi ARGB do sterowania podświetleniem. Jakość zastosowanych materiałów jest na niezłym poziomie. Bardzo cieszy tutaj matowe malowanie radiatora z wyczuwalną pod palcem strukturą. Wentylatory wyglądają dobrze i nietandetnie, a brak podświetlania śmigieł sprawia wrażenie bardzo estetycznej i minimalistycznej konstrukcji. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Wraz z chłodzeniem nie dostajemy żadnego oprogramowania, a podświetlenie oraz obroty wirnika blokopompy i wentylatorów możliwe do sterowania jest poprzez UEFI oraz oprogramowanie płyty głównej. Nie będę tutaj wspominał, że iOS najlepiej prezentuje się zamontowany w obudowie Genesis Diaxit 605F, tworząc zwartą konstrukcję i spójną, przemyślaną wizję projektantów. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam również się podoba. Czekam na Wasze opinie.
Hydrię w wariancie 240 mm można nabyć drogą kupna już za równowartość 269 monet jednozłotowych, natomiast za wariant ARGB przyjdzie nam zapłacić 30 dudków więcej. Dostępna jest również wersja 360 i tutaj przyjdzie nam wydać odpowiednio 349 zł za wersję Black oraz 379 zł za wariant ARGB. Opakowanie iOS-a bez żadnych fajerwerków. Ot zwykły karton podobny do tego z urządzeń od Enorfi. Bez przepychu, z najważniejszymi informacjami. Wewnątrz opakowania znajdziemy papierową instrukcję obsługi, opakowanie z tubką pasty termoprzewodzącej, szpatułą do jej rozsmarowania oraz ściereczką z alkoholem do oczyszczenia powierzchni styku, kartonik z wszelkimi elementami montażowymi dla platform Intela oraz AMD, takimi jak w przypadku AM4, AM5 są to śrubki dystansujące do backplate płyty głównej oraz pierścień na blokopompę do montażu z płytą główną. Dla Intela mamy podkładki dystansujące dla socketów LGA 1700, 1851 oraz osobne dla LGA 1150X 1200. Backplate multipodstawkowy dla wyżej wymienionych socketów, który możemy sobie ustawiać w zależności od posiadanej platformy oraz pierścień na blokopompę do montażu z płytą główną. Oprócz tego znaleźć możemy również opaski zaciskowe do spięcia okablowania, śruby do przykręcenia radiatora do obudowy oraz nakrętki do przykręcenia blokopompy z backplate na naszej płycie głównej. Nie możemy oczywiście zapomnieć o chłodzeniu Genesis Hydria 240. 240 mm chłodnicą, dwoma 120 mm niepodświetlanymi wentylatorami, trójfazową pompą w bloku i topem z podświetlanym efektem lustra oraz z niepotrzebnym makaronem w zestawie. Jeśli chodzi o montaż chłodzenia na platformie AM4, AM5, w pierwszej kolejności musimy założyć w widoczny sposób metalowy pierścień na naszą blokopompę, tak by móc ją osadzić na śrubach. Do montażu blokopompy na płycie głównej wykorzystamy fabryczny backplate dołączony wraz z Mobasem. W tym celu wykręcamy 4 śrubki z belek mocujących i ściągamy te elementy na bok. Następnie przekręcamy 4 śruby dystansujące krótszym gwintem w backplate. W kolejnym kroku zakładam na wkręcone śruby blokopompę z odpowiednim pierścieniem i zakręcamy całość czterema nakrętkami na krzyż, tak aby zapewnić równomierny rozkład docisku blokopompy do IHS procesora. Operację kończymy wpinając przewód od sterowania wirnikiem w gniazdo na płycie głównej. Podobnie jak w przypadku Ticomas, także i tutaj jedynie na platformie AMD występuje problem z luzem między śrubami, backplate a płytą główną. A można przecież było to inaczej rozwiązać. Jeśli chodzi o montaż chłodzenia na platformie Intel, w tym przypadku LGA 1151, w pierwszej kolejności musimy założyć w widoczny sposób metalowy pierścień na naszą blokopompę, tak by móc ją osadzić na śrubach. Do montażu blokopompy na płycie głównej wykorzystamy backplate dołączony wraz z chłodzeniem, nie zapominając o prawidłowym ustawieniu zapinek wraz ze śrubami pod nasz socket. Aby backplate nie odpadł, możemy go przykleić do płyty głównej, zrywając zabezpieczenie z taśmy.
Następnie nakładamy 4 podkładki dystansujące na wystające śruby. W kolejnym kroku zakładamy na śruby blokopompę z odpowiednim pierścieniem i zakręcamy całość 4 nakrętkami na krzyż, tak aby zapewnić równomierny rozkład docisku blokopompy do IHS procesora. Operację kończymy wpinając przewód od sterowania wirnikiem w gniazdo na płycie głównej. Omówiliśmy sobie od A do Z całe chłodzenie, tak więc przechodzimy do wyników testów. Na sam początek szybki rzut oka na platformę testową oraz metodologię. Możecie sobie zatrzymać materiał w tym miejscu, aby dokładnie się z tymi zagadnieniami zapoznać, a także odsyłam Was do dwóch filmów, w których buduję całą jednostkę oraz tłumaczę, dlaczego takie, a nie inne podzespoły oraz omawiam całą metodykę testową. Przechodzimy do wyników testów. Na sam początek warto sobie powiedzieć o blokopompie, której wirnik rozkręcał się do 2295 obrotów na minutę, generując przy tym prawie 30,5 dB hałasu. A teraz do rzeczy. Dla standardowej krzywej wentylatorowej ustawionej przez UEFI maksymalna wygenerowana przez Ryzena temperatura wyniosła 65 stopni Celsjusza. Wentylatory rozkręciły się do 1106 obrotów na minutę, tym samym całe chłodzenie generowało hałas na poziomie 34,4 dB. Normalizacja do 34 dB okazała się bardzo ciężka do ustawienia ze względu na pojawiające się mocne huczenie przy zmianach prędkości obrotowej, o czym szerzej opowiem w dalszej części materiału. Tutaj Hydria wygenerowało 69 stopni Celsjusza, czyli wynik gorszy nawet od powietrznej Fery 5 Dual Fan. I to wszystko przy wentylatorach kręcących się z niespełna 1000 RPM. Normalizacja obrotów w zakresie 1200-1250. Tutaj temperatura plasująca się pomiędzy 240 od Cruxa a Ticomas LE200. Całkiem nieźle. Niestety generowany hałas okazał się tutaj najgorszy na poziomie 37 dB. Przy maksymalnych obrotach Genesis schładza procesor do temperatury na poziomie Hydro Glance 240 od Cruxa, generując przy tym 45 dB hałasu. Wyniki omówione, tak więc przechodzimy do podsumowania. No niestety, jeżeli ogólna wydajność tego chłodzenia, czyli bez żadnych normalizacji i tak dalej, wypada bardzo podobnie jak konkurencja, czy to ze strony Cruxa, czy Ticomas, tam różnica między Ticomasem a Hydrią jest rzędu 2 stopni Celsjusza, no to niestety, ale testy normalizacji pokazują tutaj dobitnie, że największą bolączką tego chłodzenia są stety albo niestety wentylatory. Wentylatory, które nie są zbyt wydajne oraz kiedy mamy zamontowaną chłodnicę na topie naszej obudowy, no to niestety dochodzi do zjawiska bardzo mocnego huczenia, co bardzo mocno zaburza całą kulturę pracy i możliwość ustawienia chłodzenia pod konkretną wartość decybeli, w tym przypadku 34. No niestety, kiedy chłodzenie zostało zamontowane na froncie, to znaczy chłodnica została zamontowana na froncie i same wentylatory były ustawione pionowo, jakby ręką odjął cały efekt huczenia i falowania właśnie tych głosów śmigieł, jak ręką odjął. Po prostu problem znikł. Drastycznie to poprawiło jakby postrzeganie akustyczne tego chłodzenia i pomiary sonometrem również wskazywały, powiedzmy, że poprawnie, a przynajmniej nie było takich drastycznych odchyłów oraz skoków przy pomiarze. I niestety wyniki w normalizacji pokazują to jednogłośnie, że wentylatory w tym chłodzeniu to jest po prostu najsłabsze ogniwo. To jest ta pięta achillesowa Genesisa. Mam nadzieję, że to nie jest problem wszystkich egzemplarzy, że to dotyczy tylko mojego egzemplarza. Podobnie mamy problem jak u Ticomasa ze stelażem do mocowania blokopompy do naszego procesora, czy też do naszej płyty głównej. Tym razem, na szczęście, tylko w przypadku montażu na platformie AMD, ponieważ w przypadku platformy Intela Genesis zastosował specjalne dystanse, czy też podkładki dystansujące. A o co chodzi? Tak jak już wspomniałem przy okazji montażu tego chłodzenia dla platformy AMD, cały stelaż po skręceniu po prostu ma duży luz i się chybocze przeogromnie. Tak samo jak to było w przypadku Ticomasa. Ten sam problem, ta sama sytuacja. Można było to rozwiązać dużo inaczej. Oprócz tych nieszczęsnych wentylatorów, no naprawdę nie ma się tutaj do czego przyczepić. Mamy mega elastyczne, mega giętkie węże wychodzące z blokopompy do radiatora. Mamy super skonstruowaną całość, jeżeli chodzi o radiator. Matowe wykończenie, taką chorpowatą teksturą, fajne przetłoczenia z napisem, czy też nazwą producenta. Nawet wentylatory nie wyglądają najgorzej. Ba, powiedziałbym, że nawet bardzo ładnie wyglądają te wentylatory. Same ich ramki, jak i śmigła z tymi takimi ala żeberkami na pojedynczych łopatkach. Naprawdę bardzo to wygląda dobrze na pierwszy rzut oka. Pod tym kątem jestem wręcz zadziwiony, że prawie wszystko tutaj zagrało, no ale niestety nie ma produktów idealnych i tutaj mamy idealny tego po prostu przykład. Jeżeli nie bawimy się w ustawienie własnej krzywej wentylatorowej dla iOS-a, no to z kultury pracy naprawdę będziecie zadowoleni. Jeżeli już się bawimy, gdzieś tam grzebiemy, no to przez to huczenie naprawdę może być to bardzo nieciekawe. Jeżeli jesteście zdecydowani na kupno tego konkretnego chłodzenia, to oczywiście wszystkie linki niezbędne zostawiam wam w opisie tego materiału oraz w komentarzu, tak żebyście mogli to po prostu dobrze znaleźć. W przypadku, jeżeli wam się podobał ten materiał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję oraz dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej konstrukcji. Mi nie pozostało nic innego jak podziękować za dobrnięcie do końca oraz zaprosić do kolejnych materiałów, które pojawią się już niedługo. Do zobaczenia, cześć!